Witam gorąco i serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Norweska policja poszukuje i prosi o pomoc w poszukiwaniu młodego Polaka, który zaginął ponad tydzień temu. Ostatni raz był widziany trzeciego listopada we wtorek w swoim miejscu pracy. Polak zamieszkuje na stałe miejscowość Bjerkelangen i tam również rozpoczęły się i trwają w dalszym ciągu poszukiwania razem z psami policyjnymi. Wszelkie osoby, które mogą w jakikolwiek sposób przyczynić się do pomocy w odnalezieniu dwudziestokilkulatka, proszone są o kontakt pod numerem telefonu zero dwa osiemset. Jak do tej pory policja nie podała ani danych, ani rysopisu osoby zaginionej. Czekamy na te informacje na naszej skrzynce mailowej. Organizując jakiekolwiek spotkania czy imprezy w ten ciężki covidowy czas, trzeba naprawdę mocno uważać. Wie to bardzo dobrze organizator imprezy domowej w Oslo, ponieważ jako organizator został obarczony, otrzymał mandat w wysokości dziesięć tysięcy koron. Mandat i jego wysokość wynikała z tego, że nie przestrzegał organizator ograniczeń covidowych, które jasno mówią, że na imprezie może być maksymalnie pięć osób poza domownikami. Kiedy policja przyjechała na miejsce po zgłoszeniu hałasu, okazało się, że na tej imprezie jest znacznie ponad dziesięć osób, stąd tak wysoki mandat. Policja do tej pory szuka osób, które przewinęły się przed tą imprezę, żeby im również wystawić mandaty. Policja informuje i ostrzega, że do tej pory często wystawiane były ostrzeżenia, jednak taryfa ulgowa się kończy i wszelkie nieprzestrzegania, tak jak w tym przypadku ilości osób na imprezie czy nienoszenie maseczek, będzie karane mandatem. Także trzeba uważać. Norwegia wykorzystuje najmniej gotówki na całym świecie. Według danych opublikowanych przez Norges Bank stosunek transakcji gotówkowych w stosunku do całości wykonywanych transakcji płatniczych na terenie Norwegii jest najmniejszy na całym świecie. Jedynie cztery procent wszystkich transakcji dokonywanych jest w gotówce. Krótko i jasno mówiąc, cztery transakcje na sto to te, które dokonywane są za pomocą papierowych pieniędzy albo metalowych monet. Ogromny wpływ na zmniejszenie się ilości transakcji dokonywanych w gotówce ma oczywiście pandemia koronawirusa. Zarówno w Norwegii, jak na całym świecie ta liczba zdecydowanie i mocno spadła. Specjaliści przewidują jednak, że ilość transakcji gotówkowych dokonywana już po pandemii, kiedy ta będzie jedynie mglistym wspomnieniem, nie będzie już nigdy tak wysoka jak przed. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego piątkowego poranka i weekendu też. Trzymajcie się, dzięki, cześć!